Powierzchnia prostokątnej działki budowlanej wynosi 1540 m2. Tutaj narysowałem tą prostokątną działkę budowlaną. Mamy policzyć wymiary tej działki, wiedząc, że różnią się one o 9 metrów. Czyli ten krótszy bok oznaczyłem jako x, ten dłuższy, ponieważ różnią się o 9 metrów, no to ten dłuższy będzie x plus 9 miał. No i następnie pole takiego prostokąta to jest bok razy bok, czyli x razy x plus 9. I wychodzi 1540. Pozbywam się nawiasów, 1540 przenoszę na lewą stronę i mam równanie kwadratowe. Równanie kwadratowe rozwiązuję za pomocą tych wzorów, czyli najpierw liczę deltę z tego równania, znaczy z tego wzoru. Jeżeli delta wyjdzie większa od zera, no to liczę x1, x2. I tutaj faktycznie delta wychodzi większa od zera, ładnie się tutaj spierwiastkowała, więc liczę z tamtych wzorów x1, x2 i wychodzą mi dwie liczby, minus 44 i 35. Oczywiście, ponieważ x oznacza długość krótszego boku, no to odpada rozwiązanie ujemne, bo długość nie może być ujemna. No i zostaje tylko rozwiązanie dodatnie 35, czyli krótszy bok ma 35, no a dłuższy bok ma x plus 9, czyli 44. Tak, 9 dodamy do 305, to mamy 44. I teraz zostało tylko do zapisania odpowiedź, że działka ma wymiary 35 metrów i na 44 metry.